Witam serdecznie wszystkie panny, panny słoneczne, księżycowe, przede wszystkim ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na luty 2025 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Przez cały miesiąc Mars, planeta energii, siły życiowej, jest w raku. Mars, będąc w raku, ustawia się w sekstylu do waszego znaku. Mars na razie jest w retrogradacji, ale w tym miesiącu wyjdzie i ruszycie do przodu. Do 3 lutego jeszcze Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, jest w znaku ryb, czyli naprzeciw waszego znaku. I jakby pokazuje, jak ważne są relacje z innymi ludźmi. Relacje, współpracę, kooperację, a także związki i relacje partnerskie. Mój kot tutaj coś szaleje. 14 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, również wejdzie do ryb, a 18 Słońce. Więc widać, że w tym miesiącu bardzo ważne będą relacje z innymi ludźmi i to związki partnerskie, współprace, kooperacje. Są dwa ważne wydarzenia w tym miesiącu, ponieważ, tak jak wspomniałam, Mars, planeta energii, siły życiowej, wychodzi z retrogradacji, ale również Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju. Więc wszystko po kolei zaraz Wam opowiem. 1 lutego, tak jak powiedziałam, dziś jest piękny dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, łączy się z Neptunem, planetą miłości, duchowości, artystów. Neptun jest wyższą oktawą Wenus, więc tutaj jest piękny dzień, taki na zastanowienie się nad tym, jakie są moje relacje z ludźmi, za co jestem wdzięczna, co cenię w innych, co cenię w swoim partnerze czy w swojej partnerce, za co go kocham, za co jestem wdzięczna innym ludziom. Czasami możemy być wdzięczni nawet za jakieś trudne sytuacje, tak, że dzięki komuś coś zrozumieliśmy, coś dostrzegliśmy i to jest bardzo ważne. Tutaj jest połączenie również z węzłem karmicznym w rybach, czyli w którą stronę mamy iść. W stronę miłości, duchowości, empatii, tak? Czyli zrozumienia drugiego człowieka.
W stronę miłości bezwarunkowej, w stronę duchowości, w stronę wdzięczności. Więc to Wam polecam na dziś. 3 lutego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu. A jak wiemy, Merkury jest Waszą planetą, ponieważ włada Panną i również jest w wywyższeniu w Pannie. Merkury ustawi się w trygonie do Jowisza. Merkury jest w Wodniku, ustawi się w trygonie do Jowisza w Bliźniętach, więc tutaj tak naprawdę poprawa sytuacji w zdrowiu, w życiu codziennym, w pracy. Tutaj lepiej się czujecie. Być może ruszy się jakaś współpraca, jakaś kooperacja. Tutaj dostajecie zastrzyk energii. Jakaś ważna rozmowa może się odbyć. 4 Wenus, planeta miłości, duchowości, finansów, przyjemności, wchodzi do znaku Barana. Wenus w znaku Barana wie, czego chce. Nie jest dobra pozycja Wenus, ponieważ ona jest tutaj najdalej od swojego znaku wagi, ale Wenus w Baranie nie da sobie w kaszę dmuchać. Być może jest trochę taka agresywna, trochę ekspansywna, ale wie, czego chce. Tutaj Wenus u Was reprezentuje pieniądze od innych ludzi, pieniądze od partnera czy partnerki, z urzędów, z różnego rodzaju banków na przykład. Odważnie idziecie na przykład po jakieś pieniądze, czy po coś, co Wam się należy, bo tak uważacie. Ale Wenus w Baranie reprezentuje również jakieś takie ukryte trupy w szafie, czyli może pokazywać, że bardzo dużo jest w was złości, jakiejś agresji, tak? Więc jakby przyglądajcie się temu. Tego 4 lutego Jowisz, planeta ekspansji, rozwoju, ruszy w ruch prosty, czyli po kilku miesiącach wyjdzie z retrogradacji. Tutaj Jowisz akurat będąc w Bliźniętach nie jest dla Was zbyt korzystny, ponieważ robi trudny aspekt kwadratury do znaku Panny. Panna lubi, jak jest wszystko uporządkowane, wszystko biegnie swoim rytmem, wie, czego się spodziewać, a ten Jowisz w Bliźniętach to myślę, że taki trochę chaos wprowadza, że bardzo dużo się dzieje, ale nie wiemy, co tak naprawdę będzie, tak? Tutaj Jowisz reprezentuje u Was karierę zawodową, to jak się pokazujecie światu, w którą stronę ja mam iść, co ja będę robiła, czy to, co ja robię, rzeczywiście mnie spełnia, czy ja jestem spełniona, szczęśliwa, szczęśliwy. Tutaj może pokazywać ten Jowisz w Bliźniętach, że bardzo dużo jest tutaj chaosu i niepewności, tak?
7 lutego ciekawy aspekt, ponieważ ta Wenus, która weszła do Barana, a Wenus to najkrócej miłość i pieniądze, ustawia się w sekstylu do Plutona. A Pluton to planeta przemiany, planeta transformacji, czyli tutaj pozytywna informacja, jeżeli chodzi o pracę, zdrowie, życie codzienne. Tutaj być może podpisanie jakiejś umowy, być może pomysł na jakieś zrobienie czegoś i zarobienie pieniędzy, czy jakaś konkretna umowa. Tutaj jakby też poprawa w relacjach partnerskich. Później 9 lutego Mars, planeta energii, siły życiowej, który jest w raku, ale Mars jeszcze jest w retrogradacji. Mimo tego on przez cały ten okres jest w sekstylu do waszego znaku, czyli wam daje nowe szanse, nowe możliwości na realizację marzeń, na pracę taką pozytywną nad swoimi emocjami, nad własnym poczuciem bezpieczeństwa, nad relacjami rodzinnymi. I tutaj Mars jest w trygonie do Saturna, a Saturn jest naprzeciw waszego znaku i reprezentuje wasze relacje partnerskie, wasze współpracę z ludźmi, więc tutaj szansa na poprawę w relacjach, na poprawę we współpracach. Tutaj jakieś realizacja marzeń, więc tutaj myślę, że coś fajnego się może wydarzyć, ale uwaga. <clears throat> Od 10 już jest dużo trudniej, ponieważ 10 lutego Merkury, czyli wasza planeta, która odpowiada za komunikację, współpracę, biznes, różnego rodzaju egzaminy, ustawia się w kwadracie do Urana, a 11 Słońce ustawia się w kwadracie do Uranu. Czyli tutaj Uran to nagłe, nieoczekiwane zmiany. Planeta szoku, coś, czego ja się nie spodziewam. I w tej energii odbywa się nów Księżyca w znaku Lwa. Czyli Księżyc jest w Lwie, a naprzeciw Słońce w Wodniku. I obie te planety i do tego Merkury ustawiają się w kwadracie do Urana. Czyli tutaj Uran to są nagłe, niespodziewane zmiany. Uran jest jeszcze w trygonie do waszego znaku, zapowiada zmiany. Ucz się czegoś nowego. To wszystko, czego się nauczysz, będzie dużo rzeczy, które się uczysz, ale to ci przynosi ekspansję, rozwój, daje ci duże możliwości. I tutaj ta pełnia może wam pokazać, nie wiem, może zakończyć jakiś proces, Że na przykład zobaczycie, że wy nie chcecie już czegoś robić, albo że to, co robiliście, wam się nie przydaje, albo nagle i niespodziewanie ktoś zerwie jakąś współpracę z wami, tak? Która jakieś nowe możliwości wam przynosiła. Więc pełnia jest bardzo nerwowa, słuchajcie. Pełnia jest bardzo nerwowa, taki półkrzyż się robi, a Uran w byku no jakby rozwala tutaj, uwaga też na emocje, tak, bo tu bardzo dużo emocji. Wy też możecie czuć się przez to mniej komfortowo. Możecie trochę walić nawet w siebie, tak? Że nie wiem, coś mi się nie udało, coś mi nie wyszło. Ale tutaj Pluton i te planety w Wodniku namawiają cię na coś nowego w swoim życiu. Na pójście w coś nowego, na wyjście ze swojej strefy komfortu. Ten Jowisz w Bliźniętach zresztą daje też taką energię. Już w czerwcu, w połowie czerwca Jowisz przejdzie do Raka i ustawi się w sekstylu do waszego znaku, więc wszystko się unormuje. Akurat będąc w Bliźniętach, on wprowadza taki chaos w waszym życiu, tak? Więc tutaj ta pełnia no, jest dość mocna, tak? Naprawdę tutaj dużo się może zmienić i jakieś zmiany w życiu codziennym, w pracy, uwaga też na zdrowie, tak? Na system nerwowy przede wszystkim, drogie panny. I po tej pełni 14 Merkury przechodzi do znaku Ryb, a 18 Słońce przechodzi do znaku Ryb. I jakby ustawiają się naprzeciw waszego znaku i po raz kolejny pokazują ja i ludzie w moim życiu. Czyli ja i moje współprace, ja i moje relacje. Tak jak już powiedziałam przy tej Wenus, że tutaj jest też węzeł karmiczny, że mam iść w stronę ryb, tak? Czyli w stronę takiej empatii, w stronę takiego zrozumienia innych ludzi, w stronę takiej miłości, takiej wdzięczności. I wtedy wszystko się zmienia, tak? Ponieważ jak my jesteśmy w takiej energii, to nie może być inaczej. Jeżeli my doceniamy każdy gest ze strony partnera czy partnerki, doceniamy każdą pomoc ze strony współpracowników, miły uśmiech, nawet zrobioną kawkę, to jak jesteśmy w energii wdzięczności, to samo dobro do nas przychodzi, tak? Jakby tu też warto się zatrzymać. Tutaj zmieni się mocno energia, tak? Przejdą później planety do Barana i Neptun i Saturn, więc tutaj przed wami będzie Mocna praca nad sobą, po to, żebyście uwierzyli w siebie, żebyście wiedzieli, że ja jestem najważniejsza, że to, czego ja chcę, czego ja pragnę, więc to jest taki okres trochę zakończeń pewnych takich sytuacji. Uwaga 20, ponieważ tutaj Merkury ustawia się w kwadracie do Jowisza, a Merkury to komunikacja, współpraca, biznes. W kwadracie do Jowisza, który reprezentuje u Was karierę zawodową, mogą być konflikty we współpracy, konflikty w partnerstwie, jakieś nieporozumienia. Możecie za szybko coś zrobić, za szybko coś powiedzieć, za dużo chcieć naraz zrobić. Więc tutaj spokój Was ratuje. 23 Merkury ustawia się w trygonie do Marsa, więc jest szansa na poprawę we współpracy, na poprawę w relacjach, na jakąś realizację marzeń. Tutaj fajna energia, taka emocjonalna, tak? Można się porozumieć, można się dogadać, będziecie czuli się przede wszystkim ze sobą lepiej. I 24 Mars wreszcie wyjdzie z retrogradacji i troszkę możemy zacząć ruszać do przodu, tak? Mars jest w sekstylu, więc tutaj jakieś szanse, możliwości pokazały się i tutaj warto za tym iść, tak? Kuć żelazo póki gorące. 25 może być dość trudny dzień dla Was, ponieważ Wasza planeta Merkury, który mówi o komunikacji, współpracy, biznesie, łączy się, spotyka się z Saturnem, planetą ograniczeń, planetą takiego negatywnego myślenia. Tutaj ciężki dzień, żeby się porozumieć. Uwaga, bo mogą być jakieś problemy komunikacyjne, mogą się psuć telefony, internet, samochód. Więc no nie jest to dobry dzień na jakieś rozmowy biznesowe czy związkowe, bo tutaj jest ściana, tak? Więc warto przeczekać. 27 zdecydowanie lepsza energia, ponieważ tutaj Merkury ustawia się w sekstylu do Urana, a Merkury, tak jak już powiedziałam, to jest wasza planeta, sekstyl do Urana, czyli nowe pomysły. Uran daje wam szansę na rozwój, na pójście w coś nowego, na taką wiarę w sukces. I w tej energii odbywa się nów Księżyca w znaku Ryb, tak? Ale nów Księżyca w znaku Ryb jest naprzeciw waszego znaku, czyli cały miesiąc bardzo mocno pokazuje ja i moje relacje z innymi ludźmi. Ja i moje współprace. Czyli jak to wygląda tak naprawdę, tak? Macie tutaj Saturna, który was ćwiczy, tak? Pokazuje wam między oczy, jak to wszystko wygląda. Ten miesiąc może po raz kolejny wam to pokazać, tak? Czyli Ale jest Merkury w sekstylu do Urana. Czyli nowe szanse, nowe możliwości, to jest sekstyl, tak? Nowe współprace, być może nowe relacje, być może nowe podejście, wypracowanie sobie jakiegoś nowego podejścia. Tutaj podczas nowiu te planety, podczas nowiu Słońce i Księżyc idzie do kwadratu z Jowiszem, tak? Czyli tutaj widać w tle jakiś chaos, tak? Jakieś takie, że coś należałoby zmienić, ale podejść do tego właśnie z takim spokojem, z taką empatią, z takim zrozumieniem, z taką czystą kartą, bo tutaj jest węzeł karmiczny północny w rybach, czyli idź w stronę ryb, odchodź od tej panny. Nie wszystko musi być takie poukładane, takie zaplanowane, takie posprzątane, idealne. Być może można usiąść i pomarzyć, czy podejść ze zrozumieniem do tego człowieka, dlaczego on tak marzy, nie wiem, jest bałaganiarzem na przykład, tak? Albo ciągle o różnych rzeczach zapomina i to mnie denerwuje. Może nikt go nie nauczył, może nie miał takiego wzoru, może ma jakieś inne problemy, tak? Tutaj gdzieś na to namawia Was węzeł karmiczny, który jest w rybach, czyli żebyście trochę odchodzili od siebie tak naprawdę, tak? Odchodź od panny, a idź w stronę ryb. A to są dwie energie, które się uzupełniają, tak? Panna porządkuje, ryby uzdrawiają, zamykają. Więc tak to wygląda. Także, moi drodzy, ja życzę Wam wspaniałego miesiąca, tak? Tutaj powiedziałabym, że bardzo ważne będą relacje i współpraca w tym miesiącu i też Wasze podejście do tego, tak? Wasze podejście, jeżeli ktoś potrzebuje rozmowy ze mną, konsultacji, zapraszam, opis macie pod filmem. A na dzisiaj to wszystko, moi drodzy. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia.